Po wymieszaniu przelewamy do foremek. Teraz, by ciasto mogło się wstępnie uformować, znowu musimy go przykryć i odstawić na dwadzieścia minut. Ja, jak wspomniałem wcześniej, ciasto dzielę na trzy części. Nie muszą być one równe, gdyż procentowo w stosunku do wagi dodam wodę i mąkę. Zobacz, pierwsze ciasto w tortownicy jest tak jak twoje. Nic już z nim nie będę robił. Do drugiego ciasta dodaję dziesięć procent wody i mieszam, czyli zmieniam tak zwaną hydratację. Mówiąc prościej, więcej wody rozrzedzi ciasto. W tej małej foremce zmniejszam ilość wody w cieście przez dodanie więcej mąki o dziesięć procent, czyli zmieniłem hydratację przez zmniejszenie ilości wody. Wody nie mogłem odsączyć, więc dodałem dodatkową ilość mąki, tym samym zagęściłem ciasto. Na koniec podsumowanie mojego eksperymentu, czyli przy okazji dodatkowa wizualna lekcja hydratacji. Mam upieczone trzy bochenki chleba. Zobacz, jak z pozoru drobna różnica ilości wody całkowicie zmieniła nasze chleby. To jest cała esencja pieczenia.